Skarbiec Angory. Oficjalny podcast tygodnika Angora.
Jestem daleki, daleki od moralizatorstwa, to znaczy wymagania, żeby każdy polityk był wzorcem, ideałem, ale z drugiej strony uważam, że należy zdecydowanie potępiać objawy jaskrawej niemoralności, które oczywiście najbardziej występują w obozie rządzącym, ale nie tylko. Trzeba patrzeć na opozycję. Oczywiście życzyłbym sobie, żeby obecny układ rządzący przegrał, ale nie patrzę bezkrytycznie na to, co jest objawem niemoralności w polityce. Populizm. To znaczy oszukiwanie ludzi <clears throat> przez składanie obietnic albo w ogóle nierealnych, albo zatajanie kosztów. Zauważcie, że, proszę zauważyć, że prawie wszyscy politycy mówią, co dadzą, co zrobią i zwykle milczą na temat kosztów. I to dotyczy również opozycji. Ja uważam, że to jest niemoralne. Ja nie twierdzę, że trzeba powiedzieć, mówić krew, pot i łzy. Nie, oczywiście trzeba używać odpowiedniego języka, ale nie można zatajać tego, co jest potrzebne, żeby społeczeństwu poprzez swoją politykę dać określone korzyści.
Gościem Skarbca Angory jest Leszek Balcerowicz, ekonomista, profesor Szkoły Głównej Handlowej, a ponadto założyciel think tanku Forum Obywatelskiego Rozwoju i kawaler Orderu Orła Białego. Trzeba to zawsze dodawać, bo to jest wielkie, wielkie, wielkie odznaczenie.
Dziękuję bardzo. Potwierdzam tę informację.
Panie profesorze, Angorę czyta kilkaset tysięcy Polaków. Jesteśmy takim tradycyjnym polskim pismem. Wielu naszych czytelników pamięta komunizm, pamięta czasy pana reform lat dziewięćdziesiątych. Natomiast chciałem zapytać, jaka jest teraz sytuacja w gospodarce? Polska wtedy nie była nudnym krajem, czyli wtedy na przełomie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Obecnie na nudę też chyba nie możemy narzekać.
Znaczy, po pierwsze, bardzo się cieszę, że mam okazję mówić do mediów, które się cieszę taką popularnością. <clears throat> Ja staram się, szczególnie od momentu, kiedy przestałem pełnić jakieś funkcje publiczne, wpływać na opinię publiczną poprzez Twittera, gdzie mam ponad czterysta dziesięć tysięcy zarejestrowanych, i Facebooka. Udzielam też bardzo chętnie wywiadów. Więc może powiedzmy tak, że <clears throat> do osiemdziesiątego dziewiątego roku mieliśmy narzucony ustrój, który był dyktaturą i na dodatek socjalistyczną, to znaczy taką, gdzie państwo dominowało nad gospodarką przez własność państwową. Wszystkie kraje socjalistyczne straciły dystans, Polska też. My mieliśmy w osiemdziesiątym dziewięćdziesiątym roku mniej więcej trzydzieści siedem procent przeciętnej dla O E C D. Wolnościowe reformy, zarówno gospodarcze, jak i reformy w systemie politycznym, czyli demokracja, ograniczenie władzy politycznej przez praworządność, <clears throat> spowodowały dopóki nie były wypierane, że Polska w tej chwili ma siedemdziesiąt procent przeciętnego dochodu w O E C D i że naj-, rozwijaliśmy się spośród wszystkich krajów dawnego socjalizmu najszybciej. A nadto bardzo ważne zmiany nie tylko gospodarcze, one doprowadziły do tego, że ludzie przestali bać się rządzących polityków. Jeżeli się ludzie zaczynają bać, to jest bardzo ważny, ostrzegawczy sygnał. <clears throat> Ostatnie siedem osiem lat to są lata ustrojowego regresu, którego skutki w całej pełni będziemy czy już odczuwamy. Co mam na myśli mówiąc ustrojowy regres? Po pierwsze, <clears throat> to jest zagarnianie wymiaru sprawiedliwości przez rządzących polityków. Wymiar sprawiedliwości, przypominam, to są prokuratorzy oraz sądy. I nie ma kraju, który uchodzi za praworządny, jeżeli wymiar sprawiedliwości nie jest niezależny od rządzących polityków. Więc to jest, po drugie, to jest zagarnianie części mediów, które stały się instrumentem nachalnej, kłamliwej propagandy. Tego nie było przy żadnej konstelacji rządowej do dwa tysiące piętnastego roku. Po trzecie, co się wiąże z tym drugim, to jest radykalne obniżenie poziomu moralnego wystąpień, to znaczy tez, wypowiedzi polityków partii rządzących. A moralność się liczy. Ja nie moralizuję, tylko mówię, tak, że złe ustroje to są ustroje oparte na niemoralności w działaniach, a także w wypowiedziach. I wreszcie może cofanie w gospodarce na końcu polegało na tym, że niektóre firmy zna-, znalazły się w orbicie własności państwowej, czyli politycznej. A z tym się związało rozszerzenie zakresu decyzji personalnych podejmowanych w trybie partyjnym. I nie, często osoby niekompetentne były wysoko awansowane. <clears throat> Najmniej symbolem jest pan Obajtek, który jest na czele wielkiego koncernu państwowego. Po paru latach, kiedy koniunktura na świecie była niezła, <clears throat> dochodzimy do sytuacji gospodarczej, w której zaczniemy płacić zdecydowanie wyraźniej cenę <clears throat> tych poprzednich rządów. Owszem, wszędzie spada dynamika gospodarcza, ale trzeba porównać, jak spada.
Tak, wszędzie spada, można.
W Polsce spadnie najbardziej wedle dostępnych danych spośród krajów O E C D. Do rachunku strat dotkliwych dla ludzi trzeba doliczyć inflację. Też można powiedzieć, że wszędzie inflacja została podbita po kowidzie, ale liczą się różnice. Otóż w Polsce wedle ostatnich danych inflacja wynosiła prawie osiemnaście procent, a w strefie euro poniżej dziewięciu procent. Czyli mieliśmy tymczasem w dwa tysiące osiemnastym roku inflacja w Polsce wynosiła jeden przecinek dwa procent, a w strefie euro jeden przecinek osiem procent. Od tego czasu inflacja wzrosła dwa razy bardziej w Polsce niż w strefie euro i nie można za to winić jakiekolwiek czynniki zewnętrzne. Jedynym czynnikiem, który to wywołał, jest pan Glapiński z resztą pisowców w Radzie Polityki Pieniężnej N B P. I wracam do tego, co starałem się powiedzieć. Inflacja w Polsce w ciągu ostatnich paru lat wzrosła dwa razy bardziej niż na Zachodzie. <clears throat> I tego nie można zwalać. Tej różnicy nie da się wytłumaczyć Putinem.
Agresja Putina jest na rękę rządzącym. Tak można czasami przeczytać u różnych komentatorów.
Znaczy nie chcę powiedzieć, że oni tego pragnęli. W żadnej mierze nie ma żadnych informacji, natomiast zbyt nachalnie, często i kłamliwie powołują się. Starają się moim zdaniem zwalić winę za jaskrawo błędną, populistyczną po-, politykę swoich rządów na czynnik zewnętrzny, to znaczy na agresję Rosji na Ukrainę.
Panie profesorze, pan jest oczywiście akademikiem. Przede mną tutaj są...
Ale nie jestem akademickim akademikiem, dlatego że nie zajmuję się problemami, które należą do wieży z kości słoniowej, tylko zajmuję się moim zdaniem tym, co jest szczególnie ważne dla warunków życia ludzi, nie tylko ekonomicznych.
Dokładnie.
Wspomniałem o tym, że reżimy czy systemy ocenia się po tym, czy ludzie się boją rządzących.
Mam na myśli to, że jest pan też blisko ludzi, lubi pan z ludźmi rozmawiać. Czytałem wspomnienia z dzieciństwa, jak szedł pan na targ kupować warzywa, to miał pan z, przez lata już zaprzyjaźnionych sprzedawców, z którymi zawsze pan rozmawiał na tematy również gospodarcze, jakim się żyje. Teraz też pan jeździ po Polsce, był pan...
No, wczoraj wróciłem z Trójmiasta, skąd jest Sopotu.
Tak, Trójmiasto, Katowice, spotkania z młodzieżą, z młodymi studentami. W jakich nastrojach spotkał pan młodych ludzi? Oni mają szansę na, na zakup mieszkania w najbliższym czasie. Kto, kto im takie mieszkanie kupi?
Proszę pana, moim zdaniem jest za dużo użalania się za młodymi, nad młodymi.
Mhm.
Zresztą generalnie duża część tych, co wypowiadają się w mediach, specjalizuje się w użalaniu, tak, nad różnymi młodymi, średnimi, starszymi i tak dalej. No to do niczego nie prowadzi. To są jakieś takie wyrazy współczucia, ale co z tego ma wynikać? W Polsce potrzeba dużo więcej mobilizacji, która musi być zorganizowana. To znaczy muszą być zorganizowane, zwłaszcza dotyczy to młodych, którzy generalnie są moim zdaniem bierni. To znaczy, że są, jest mało masowych, systematycznych wystąpień pod sensownymi yy, hasłami. Mniej yy, polityki w państwie, lepsza polityka, ale lepsza polityka nie oznacza, że obietnicy, oszukujemy ludzi, obiecując im gruszki na wierzbie, na przykład, że mieszkanie jest prawem.
Mhm.
Tak, w różnym stopniu można tam ludziom próbować robić, bo tylko na dem-, demaskacji tego w świetle, to co w świetle fachowej wiedzy jest złe. A my wiemy w świetle tej fachowej wiedzy, złe jest upolitycznianie gospodarki, czyli nacjonalizację firm. Socjalizm wszędzie zakończył się krachem. Złe jest wkraczanie władzy politycznej do, do mediów, to wiemy. Złe jest wkraczanie władzy politycznej do wymiaru sprawiedliwości. Złe jest rozdawanie pieniędzy wśród swoich. I to nie swoich pieniędzy wśród swoich, tylko pieniędzy, które są zabierane z kieszeni ludzi, bo na wszelki wypadek dodam, że politycy nie mają włas-, nie, politycy nie mają własnych pieniędzy, albo inaczej, politycy nigdy nie rozdają własnych pieniędzy. Oni rozdają pieniądze, które zabierają ludziom.
To, co pan mówi o młodych, jest interesujące, ale ktoś mógłby powiedzieć, że no młodzi mają problem, bo w Sejmie są w większości ludzie pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, nie mają własnej reprezentacji, nie mają na kogo głosować, też tak często można usłyszeć. Często nie idą do wyborów.
A, widzi pan, no to jest takie typowe narzekanie i samousprawiedliwianie się. No a kto tych młodych ma wygrać, jeżeli młodzi się nie, bardziej nie zmobilizują?
Mhm.
Generalnie chcę powiedzieć, że zorganizowane protesty w Polsce były o wiele mniejsze i mniej systematyczne niż na przykład obecnie w Izraelu, który ma cztery razy mniej ludności. A obecny premier, pan Netanyahu, i próbuje pójść w kierunku zrealizowanym w dużej mierze przez PiS, to znaczy przechwycić kontrolę nad sądami i nad sędziami.
Mhm.
I mamy sto tysięcy w Tel Awiwie.
Mhm.
To w Polsce powinno być z pół miliona.
Pan kiedyś chciał być dziennikarzem na początku swojej kariery. Wyruszał pan z Torunia z myślą o tym, że będzie pan jeździł po świecie i pisał różne teksty dziennikarskie.
No, no bo co ludzi przyciągało w kraju, który wówczas był zamknięty?
Mhm.
Socjalizm był dosyć zamknięty, możliwość podróżowania za granicę. <clears throat> No i też myślałem sobie, jest taki wydział w ówczesnym S G P I S-ie, Szkoła Główna Planowania i Statystyki, który nazywa się Handel Zagraniczny. Nie wiedziałem, że to jest ekonomia, <laughs> ale słowo zagraniczny mnie przyciągnęło.
Mhm.
No i no, zdałem na ten wywiad, skończyłem go. Tam były różne przedmioty. No, ekonomia polityczna socjalizmu, no to było okłamywanie ludzi. Kapitalizmu żałosne, no ale były stosunki międzynarodowe.
Mhm.
Uczyłem się dużo języków obcych i też myślałem o tym, żeby wyjechać. Polska nie była tak kontrolowana politycznie jak ówczesny Związek Radziecki. W związku z tym można było wyjechać. Ja skończyłem też studia w Stanach Zjednoczonych. To, to, to mam tak zwany Master of Business Administration w Nowym Jorku, potem byłem przez półtora roku. Kiedy to było siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden.
Mhm.
No i dzięki temu też douczyłem się angielskiego.
Natomiast kondycja mediów no, nie jest w Polsce zbyt, zbyt silna. Tomasz Lis napisał niedawno taki głośny felieton, w którym stawia tezę, że media nie kontrolują władzy, to władza na różne sposoby kontroluje większość mediów albo przynajmniej ma wpływ na te media. Pisze dalej Lis, że je, jeśli uznamy wolność mediów za jeden z warunków istnienia demokracji, to musimy dojść do wniosku, że to jeszcze jedno kryterium wskazujące, że prawdziwej demokracji w Polsce nie ma. Jest jej atrapa. Co pan na to? To nie są zbyt daleko idące te tezy?
Znaczy po pierwsze trzeba odróżnić sytuację, która istniała do dwa tysiące piętnastego roku i potem.
Mhm. Mówimy o, o ostatnich miesiącach.
Tak, ale żeby coś ocenić, to trzeba porównać i my nie mieliśmy sytuacji, w której część mediów była instrumentem systematycznej propagandy partyjnej.
Tak.
W mojej ocenie takiej sytuacji nie było po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Owszem, politycy starali się być w mediach, ale te, żadne media nie było ich. Nawet telewizja ówczesna publiczna nie była narzędziem ordynarnej dezinformacji czy propagandy. Ta, ta sytuacja radykalnie się pogorszyła, o czym zresztą wspomniałem, ale jeszcze raz powiem, w momencie, kiedy media publiczne zostały przejęte przez, przez obecnie rządzące partie, ale także na przykład Orlen, czyli firma państwowa, przejęła gazety lokalne. W związku z tym te media stały się narzędziami dezinformacji, propagandy rządzących i dezinformacji, tak jak w socjalizmie prawie wszystkie media były narzędziami dezinformacji. No ale na szczęście, mimo różnych prób, PiSowi <clears throat> i partii rządzącej nie udało się przejąć reszty mediów. I bardzo dobrze, przecież były pewne zakusy na T V N.
Pan jest zapraszany do tych mediów, że tak powiem, sprzyjających władzy. Bywa pan tam? Nie zapraszają pana, czy pan tam nie bywa z założenia?
To nie przypominam sobie zaproszeń, nie jestem pewien, że gdyby były, to bym je przyjął, bo no, trzeba zaznaczać swój stosunek do czegoś, co się uważa za moralnie szkodliwe. Także trudno.
Mhm.
Ale na razie to odpowiadam tyle co do faktów. Nie bywałem zapraszany i nie starałem się o zaproszenia. <laughs> Natomiast staram się i przyjmuję wszystkie prawie zaproszenia od mediów, które uważam za bezstronne.
Temat etyki w polityce się tutaj przewija od początku naszego spotkania. <clears throat> Jak czyta się pana wspomnienia z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, tam jest taki fragment, kiedy współpracował pan ściśle w rządzie Tadeusza Mazowieckiego i tam jest taki, takie pana wypowiedź, że Że te wszystkie reformy nie byłyby możliwe bez, bez akceptu Tadeusza Mazowieckiego. Gdyby Tadeusz Mazowiecki nie, nie, nie wspierał pana, nie zaakceptował pana koncepcji, to by pan wtedy zrezygnował, przestałby pan pełnić funkcję wicepremiera i no to jest kwestia po prostu odpowiedzialności, pewnej etyki w biznesie, w, w polityce.
Nie było wielu chętnych na wzięcie odpowiedzialności za gospodarkę w stanie katastrofy. Znaczy inflacja dwadzieścia do trzydziestu procent miesięcznie, gigantyczny dług zagraniczny i, i spadek P K B. Ja też się nie zgłaszałem na ochotnika, akurat miałem wyjechać na wykłady do Wielkiej Brytanii, kiedy doszło do mnie to zaproszenie od Tadeusza Mazowieckiego.
Nie rwał. Dokładnie.
Porozmawiałem, odmówiłem, moja żona była przeciw. Mazowiecki poprosił mnie o zastanowienie, to się zgodziłem i tak to, ale jak się już zgodziłem, no to oczywiście uświadamiałem sobie ogrom zadań, ale też odpowiedzialności. Między innymi dlaczego się zgodziłem? Dlatego, że ja od drugiej połowy lat siedemdziesiątych tworzyłem dobrowolne zespoły młodych wówczas ekonomistów, którzy zastanawiali się nad diagnozą sytuacji, a potem jego naprawą. I to w latach osiemdziesiątych oczywiście nam się nie śniło, tak jak chyba wszystkim Polakom, że Polska w jakimś, za ich życia będzie wolna. Znaczy będzie prawdziwie niepodległa. Tak się stało w osiemdziesiątym dziewiątym roku i przez przypadek no, byliśmy jedyną grupą, która miała wcześniej wypracowany ramowy plan. Bez tego bym się nigdy nie zgodził. Po prostu ludzie.
Mhm.
To znaczy był cały zespół młodych wówczas ludzi, kilkanaście osób, który wszedł ze mną. Dlatego się ostatecznie zgodziłem. Mówiąc prosto, Tadeusz Mazowiecki nie miał wielkiego wyboru.
Ale taki pierwiastek też psychologiczny chyba był, bo z, z tego co pamiętam, kolega, lekarz z zawodu powiedział panu, jeżeli odmówisz, będziesz do końca życia żałował.
Tak. A, to mój brat cioteczny. Tak, tak, tak.
I coś, coś chyba w tym jest, bo...
No jasne, wie pan, no. To w końcu te wcześniejsze moje nieformalne prace zespołowe to były jakimś hobby, które w jakimś momencie stało się ważne, którego rezultaty stały się ważne.
Hmm.
Także on zwrócił uwagę na istotny fakt. No a potem, no to mogę tylko tyle powiedzieć, że ja nie miałem żadnych, nie przypominam sobie, nieporozumień dotyczących stabilizacji reformy gospodarki w rządzie, łącznie z Tadeuszem Mazowieckim. Jednym z powodów, chociaż nie jedynym, było to, że bliskim doradcą i przyjacielem Tadeusza Mazowieckiego był Waldemar Kuczyński, bardzo dobry ekonomista. No i pewnie jak Tadeusz Mazowiecki miał wątpliwości, <laughs> mógł mieć przecież, no to Kuczyński wyjaśniał. Także od tego czasu mam zresztą bardzo dobre relacje z Kuczyńskim.
Ale w tamtych, w tamtych czasach znaczenie funkcji ministra finansów było no dużo, dużo ważniejsze niż, niż obecnie, bo przygotowując się do tej rozmowy próbowałem sobie przypomnieć, kto teraz jest ministrem finansów. Oczywiście wygooglałem pani minister Magdalena Rzeczkowska, żeby, żeby było śmieszniej, to, to nie jest ekonomistka, tylko absolwentka Wydziału Prawa, Admi- Prawa i Administracji. To w ogóle ma, ma znaczenie, kto jest ministrem finansów obecnie? Czy to jest...
Wie pan, to zależy od układu rządzącego i od priorytetów. No, mogę tylko tyle skomentować. Jeden, no, jeden z zatrutych darów PiSu jest destabilizacja finansów publicznych. Znaczy wzrost wydatków bez pokrycia, który objawia się rosnącym deficytem, a, za, a deficyt trzeba pokrywać no czymś pożyczając.
Mhm.
Jeżeli teraz, jeżeli ci, co mają pożyczać, mają obawy, to życzą sobie wyższej zapłaty, czyli odsetek. I Polska należy do krajów w Europie o najwyższych kosztach pokrywania deficytu. To jest na gwoli wyjaśnienia. A wracając do tego, co pan mówi, ja, przyjąłem, ja byłem odpowiedzialny nie tylko za finanse, jako minister finansów, ja odpowiedzialny za reformę gospodarki. I dla mnie oczywiście elementarną rzeczą było wyprowadzenie polskiej gospodarki z galopującej inflacji i stabilizacja finansów publicznych, ale równie ważną, a z dłuższego, z dłuższej perspektywy jeszcze ważniejszą, było przekształcenie ustroju na ustrój o gospodarce rynkowej, czyli oparty na prywatnej własności, bo wiadomo było, że bez tego nie ma długofalowego rozwoju, ale także bez prywatnej własności w gospodarce nie ma demokracji. Nie ma żadnego takiego przypadku. Jeszcze pan pytał o etykę w polityce. No to bywa różnie, no to trzeba oceniać. Może ja powiem tak, jestem daleki, daleki od moralizatorstwa, to znaczy wymagania, żeby każdy polityk był wzorcem, ideałem, ale z drugiej strony uważam, że należy zdecydowanie potępiać objawy jaskrawej niemoralności, które oczywiście najbardziej występują w obozie rządzącym, ale nie tylko. Trzeba patrzeć na opozycję. Oczywiście życzyłbym sobie, żeby obecny układ rządzący przegrał, ale nie patrzę bezkrytycznie na to, co jest objawem niemoralności w polityce. Populizm. To znaczy oszukiwanie ludzi <clears throat> przez składanie obietnic albo w ogóle nierealnych, albo zatajanie kosztów. Zauważcie, że, proszę zauważyć, że prawie wszyscy politycy mówią, co dadzą, co zrobią i zwykle milczą na temat kosztów. I to dotyczy również opozycji. Ja uważam, że to jest niemoralne. Ja nie twierdzę, że trzeba powiedzieć, mówić krew, pot i łzy. Nie, oczywiście trzeba używać odpowiedniego języka. Ale nie można zatajać tego, co jest potrzebne, żeby społeczeństwu poprzez swoją politykę dać określone korzyści. A tu mamy do czynienia. To jest populizm albo może, wy, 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 czyli zataja, populizm, czyli obiecywanie czegoś, co jest nierealne bądź też kosztowne. A może wynikać z tego, że ktoś jest idiotą, albo że jest oszustem.
W gospodarce pewne rzeczy mogą się nie udać, bo to, to jest taki organizm, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć.
Ale nie chodzi o to, że może się nie udać. <clears throat> No wiadomo z góry, że gdyby się chciało doprowadzić do obniżenia inflacji w dwa miesiące, to, się, to jest nierealne, więc to jest nierealne. Ale chodzi o obiecywanie że, rzeczy bez ujawniania, jak to się zrobi i, że, i, i wmawianie ludziom, że to będzie jak różdżka czarodziejska.
Nie, bo tu mam kilka przykładów, mówiąc ogólnie, inwestycji ostatnich lat, które się rządzącym nie udały. No na przykład
A proszę pana, to jest szersza sprawa, że się nie udały. Generalnie inwestycje, w socjalizmie wszystkie inwestycje były rozstrzygane, podejmowane przez rządzących, czy były upolitycznione. My mamy cofnięcie w stosunku do tego i w związku z tym jest ileś projektów pod publiczkę, to znaczy bez rzetelnego rachunku ekonomicznego. Bo proszę zauważyć, że prywatny przedsiębiorca ryzykuje własnymi pieniędzmi lub pożyczonymi od prywatnego banku, to też w konsekwencji własnymi.
własnym kapitałem.
Natomiast polityk jaki czyimi pieniędzmi ryzykuje? Jak jest nieuczciwy, no to ryzykuje pieniędzmi innych ludzi poprzez budżet.
Naszymi.
I dlatego trzeba zminimalizować rolę państwa, czyli polityków w gospodarce. O ich, moim zdaniem, y, powinno być zero firm państwowych w gospodarce. Bo każda jak podlega wpływom politycznym, jak dojdą do władzy niemoralni, no to podlega szkodliwym wpływom politycznym.
Nawet firmy zbrojeniowe, prawda? W Stanach na przykład.
No a, a proszę pana, Stany Zjednoczone, no słusznie, no przecież czy Stany Zjednoczone trzymają się na państwowych firmach zbrojeniowych? No nie. W Izraelu jest ileś innowacyjnych przedsiębiorstw zakładanych przez prywatnych inżynierów, wymyślających nowe rodzaje uzbrojenia.
Tak naiwnie zauważyłem, że w gospodarce pewne rzeczy mogą się nie udać. Tu mam przykład.
No słusznie, że mogą się nie udać.
Elektro... Blok elektrowni elekt- w Ostrołęce kosztował blisko miliard złotych. Poszło to w komin, nie wiadomo kto za to zapłaci. Znaczy,
Ale to nie chodzi chyba o to, że się nie udało, to coś gorszego. Znaczy podjęto decyzję bez uprzedniego starannego rachunku.
no to, co pan mówił przed chwilą, tak.
Bo to jest coś gorszego, bo trzeba rozróżnić taką sytuację, że mamy jakiś innowacyjny projekt, który jest obiecujący, ale innowacje mają to do siebie, że mogą się nie udać. Ale to nie chodzi o żadną innowację. <laughs> To chodziło o, o władowanie masy pieniędzy, przecież publicznych, pod publiczkę, bez rachunku.
No i, no i co dalej? Możemy przejść obok tego do porządku dziennego. No po prostu zakończył się projekt, jedziemy dalej.
No to wszystko trzeba rozliczyć. Przez, po, oczywiście co jest możliwe i konieczne po zmianie władzy.
Mhm.
I w części rozliczyć w świetle kodeksu karnego. Ja nie zawsze zgadzam się z tym, co Tusk mówi i obiecuje, ale z tym jego hasłem cela plus się zgadzam.
Panie profesorze, wyciągnęliśmy jako Polska wnioski ze straconego wyżu demograficznego. Tysiące młodych ludzi urodzonych w, w latach osiemdziesiątych wyemigrowali ci ludzie do, do Niemiec, do Francji, do Wielkiej Brytanii. No straciliśmy wielu zdolnych, nie, nieźle wykształconych ro, rodaków.
Proszę pana, jak straciliśmy, to trzeba, straciliśmy, to brzmi tak jako coś zawinionego.
Mhm.
No proszę pamiętać, że migracja z Polski była ograniczona, bo była ograniczona wolność. Tak? Za P R L u też ludzie wyjeżdżali, ale to było ograniczone, czasami nielegalnie. No trudno było sobie wyobrazić zachowanie tych ograniczeń socjalizmu i robienie wolnościowych reform. Tak? Czyli do rozszerzenia wolności należała możliwość wyjazdu z kraju.
Mhm.
A jednocześnie odziedziczyliśmy przecież Polskę w katastrofie gospodarczej. I wychodzenie z katastrofy nie oznacza natychmiastowe przechodzenie do dobrobytu, więc był okres przejściowy, w ramach, przy, przy którym sytuacja pod pewnymi względami się poprawiała, zwłaszcza spadek inflacji, oddłużenie Polski, ale wzrost gospodarczy przyspieszał dopiero po roku czy dwóch. Jeżeli patrzymy na dłuższą perspektywę, no to jak powiedziałem, Polska osiągnęła do tej pory najwyższy przyrost poziomu życia ekonomicznego w porównaniu ze wszystkimi krajami w Europie, a na pewno krajami socjalistycznymi. No to, to jest wyjaśnienie, wie pan, no, dlaczego ludzie wyjeżdżają.
Tak.
No a ludzie wyjeżdżają, część ludzi wyjeżdża tam, gdzie uważa, że ma lepsze warunki życia i w, na początku ta różnica była duża.
No teraz wielu ludzi młodych.
A teraz, wie pan, no, ale teraz jesteśmy krajem, do którego mamy też dużo imigracji.
Mhm. Ale spotyka pan młodych ludzi, którzy również w związku z sytuacją, napiętą sytuacją polityczną, decydują się na wyjazd, bo mówią, że się w Polsce duszą, że, że ich prawa są.
Wie pan co, ja nie wiem, czy ma być, może są na pewno tacy wrażliwi ludzie, ale mnie to razi. Jeżeli zamiast się organizować i spróbować przeciwstawić się temu, co ich razi, to oni sobie wyjeżdżają. Co to za moralna łatwizna?
Forma ucieczki od problemu.
No, no moralna łatwizna.
Mhm.
A zwłaszcza jeżeli temu towarzyszy narzekanie.
Bardzo dziękuję panu za spotkanie.
Dziękuję. Dziękuję.
Gościem Skarbca Angory był Leszek Balcerowicz, ekonomista, profesor Szkoły Głównej Handlowej.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Angora. Przegląd prasy krajowej i światowej. W każdy poniedziałek w kioskach na terenie całej Polski.